Bóle miesiączkowe, bolesne współżycie, bruksizm. Czy wiesz, że mogą to być objawy napiętego dna miednicy i możesz sobie sama doraźnie z tym poradzić? Pokażę Ci, jak przeprowadzić autoterapię na dno jamy ustnej. Dlaczego akurat na dno jamy ustnej? Bo ono jest bardzo mocno skorelowane z dnem miednicy. Usiądź wygodnie przy stole. Chwila anatomii. Mniej więcej na tej wysokości mamy kość gnykową. Kość gnykowa dzieli nam szyję na część nadgnykową i podgnykową. Żeby poddać terapii dno jamy ustnej, będziemy przeprowadzać działania właśnie w obrębie mięśni nadgnykowych. Tutaj mamy łuk żuchwy. Ustaw sobie wszystkie palce na granicy przyśrodkowej tej żuchwy i również oprzyj swoją głowę o swoje palce i poczekaj, jak zaczną one wchodzić jak w masełko. Na całą terapię możesz poświęcić jedyne trzy minuty. Doprowadź tylko tkanki do miękkości, no i próbuj być systematyczna.